Dzień dobry. Czas na Maków Podhalański, Urząd Miejski w Makowie. Dziękuję serdecznie za nominację Miastu Jordanów, Gminie Stryszawa i OSP Wieprzec. Szanowni Państwo, podchodzimy do próby. Pani sekretarz liczy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Brawo!
Nie było łatwo, ale się udało. Teraz do tego samego trudu zachęcamy gminę naszą partnerską Władysławowo, naszych przyjaciół z nadmorza. Niech też popróbują. Zachęcamy też do próby Ekoskawę, naszą spółkę gminną. Liczę na to, że wszystkim uda się do akcji skutecznie włączyć. Pozdrawiam z Makowa Podhalańskiego.